Cześć, jestem Alicja i od 15 lat podróżuję po Sardynii. Podróżuję i nie mogę przestać. W tym odcinku opowiem Wam, jak spędziliśmy po raz drugi cały miesiąc na Sardynii zimą, ale właściwie wiosną. Tej zimy zamieszkaliśmy na cały luty w dwóch przylegających do siebie domkach na brzegu plaży. Na werandzie każdego domku jest do naszej dyspozycji słup. I właśnie siedzę sobie na jednym z nich, na szmaragdowej toni i opowiadam Wam o tym, jak wspaniale jest spędzić luty na Sardynii. Robimy z lokalsami pizzę na sardyńskiej wsi. Przewodzi nam speleolog Gianni. Podgrywa nam muzyk Krzysiu. A w piecu już się pali. I tu pani Lucyna właśnie profesjonalnie obraca pizzę. Proszę, popatrzcie, popatrzcie, jak się to robi. Właśnie tak się to robi. A więc żegnaj mi, kochana ma, już za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętaj, zawsze będę cię. Kliper, na, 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 lecz sławę ma złą. Na, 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 wszyscy go zwą. Dawaj, Lucyna, dawaj! I oto Lucyna wyciągnęła swoją pierwszą pizzę z pieca. Brawo, Lucyna, brawo!
Ma tutto passa, tutto se ne va.
W naszej pizzerii powstało małe zamieszanie, bo pizzaiolo Krzysiu nałożył na pizzę wszystko, co się da. I to się chyba nie uda. To się nie może udać. Tam natomiast Margeritka obraca zgrabnie swoją pizzę w towarzystwie Andrzejka Sardyńskiego. I oto specjalny medal dla najlepszej pizzajolki tego wieczoru.
Brawa dla Ani! 8 rano w Putzu Idu.
Ktoś powiedział, zawsze w niebo patrz, bo nad głową masz roje gwiazd i tę jedną, jedyną, która drogę ci pokaże. Zaprowadzi cię tam, gdzie tylko ciebie witać będzie słońce.
No i udało się. Przeszłyśmy zasieki z drutu kolczastego i trafiłyśmy na Spiaggetta del NATO na terenie poligonu wojsk amerykańskich. Ruszyliśmy z Santa Caterina di Pittinuri na mały trekking białymi klifami i mamy zamiar dotrzeć do bardzo dzikiej plaży Su Coduleddu, gdzie jeszcze nigdy nie byłam. Proszę Państwa, takie przygody tylko na turnusach sardyniomaniaków.
Degustacja oliwy u Fabio. A, żeby mieć ten... Właśnie, tak. Aha. Wow!
Palce lizać.
Uwielbiam Seadas. No pięknie, pięknie. Poczuł, poczuł ten wiatr. O! Rusza wielka parada w Bosa w tłusty czwartek. Co roku tego dnia całe miasteczko przebiera się w zwariowane kolorowe stroje, paraduje uliczkami, gra muzyka, leje się wino i ludzie się świetnie bawią. Ci panowie w zeszłym roku byli przebrani za stół bilardowy, a w tym roku za konny tor wyścigowy. Bardzo, bardzo pomysłowe przebranie. Mamy studio filmowe na karnawale w Bosa, właśnie trwają zdjęcia. Nie wiem, o czym jest fabuła, ale to jakiś film sensacyjny chyba. Wow! Mad Max po prostu, widziałaś to? Oh my God! Nawet nasz Oliś na karnawale w Bosa poznał pięknie przebranego kolegę. Przejechały wszystkie wozy i oto ostatni element parady w Bosa, czyli Polak Krzysiu z polskim psem.
Po tym, jak główna parada przejdzie uliczkami miasteczka, cały ten kolorowy tłum rozłazi się po uliczkach starówki i wszyscy bawią się już po swojemu na całego. Wozy. Właśnie tak. To jest Krzysiu i prawie wszystkie jego zabawki. Ja przed chwilą zsiadłam z kajaka. Windsurfing czeka gotowy. Na morzu, na wingfoilu Krzysiu, a na supie Wojtek. Mamy tu na turnusie sardyniomaniaków mnóstwo sprzętu do wodnych rozrywek. A piękna plaża w Putzu Idu tylko dla nas. To co, na plażę? Ja pierwsza tam wyląduję i wam pomogę, żebyśmy nie zniszczyły kajaka. Kocham Sardynię! I teraz, proszę Państwa, pełen relaks. Pełen relaks w lutym na Sardynii. Dla Państwa specjalnie instrukcja znanego mistrza świata w supowaniu Marcina. I teraz pokażę, jak nie robić. Uważajcie, tak nie róbcie, jak on teraz robi za chwilę. <laughs> O, tak nie róbcie. <laughs> O. I tak nie róbcie. <laughs>
Bo ja się na tym nie znam, ja robię na czuja. Albo z tego, co mam.
A oto już ukończona bogini Acze, kolejne wcielenie sardyńskiego pradawnego bóstwa, strzeże przepięknej plaży w Putzu Idu.
Jak pachnie ten makaron.
I teraz patrzcie, jak pracują jego policzki. Widzicie, tu nie ma przerwy, dźwięk jest ciągle.
Tipo di launeddas.
A to jest jeszcze w ogóle inny rodzaj launeddasu.
Sono tutte launeddas.
Jesteśmy w niesamowitym studiu nagraniowym na sardyńskiej wsi. Przybyły tu najlepsze tancerki, które będą ruchami pięknych swych ciał wzbogacać ten występ muzyczny. Tu mamy obsydian z różnych części świata, na przykład z Etiopii. Jesteśmy w Bosco di Fiabe, czyli czarodziejskim lesie i szukamy ciekawych rzeźb. Chyba jedną widzę. Sii nido a te stesso, czyli bądź gniazdem dla samego siebie. Stwórz samemu sobie gniazdo.
To jest naprawdę bajkowy las. 8 rano w Putzu Idu, koniec lutego. Niebo dzisiaj totalnie zachmurzone, ciężka czapa fioletowych chmur, a morze spokojne jak jezioro z ciekawymi kolorami dzięki takiej aurze. Tutaj każdego dnia, a nawet o każdej porze dnia morze jest trochę inne, ma trochę inne kolory. Czasem jest wzburzone, czasem zaspane jak dzisiaj. 2 marzec, ostatnie chwile na plaży przed wyjazdem do Polski. Było cudownie. Na miesiąc 2 dni padało, ale padało przez godzinę, nie tam, że cały dzień. Oraz 2 dni były bardzo wietrzne, z taką mocną wichurą i sztormową pogodą i bardzo wzburzonym morzem. A poza tym praktycznie codziennie od rana do wieczora świeciło słońce. I jeszcze raz powtarzam, że luty to jest cudowny, cudowny czas na pobyt na Sardynii. A wśród rozlicznego dobra, którym pełniony jest bagażnik naszego auta, są także dzikie szparagi, asparagi i finocchietto, czyli pyszne dzikie rośliny jadalne, które właśnie teraz dojrzewają na Sardynii i pojutrze ugotujemy z nich w Polsce pyszny obiad. Mój mąż po wypakowaniu tego wszystkiego z naszego nie tak wielkiego Volvo ma pytanie.
Czy myśmy może przypadkiem byli dostawczakiem na Sardynii?
Tak, kochanie. <laughs> Tak, jak zawsze.
Na to wychodzi.
Jak zawsze.